Hej, witam Was bardzo serdecznie dzisiaj w takim krótszym filmie, albo nawet krótkim, nie wiem ile to wyjdzie, podejrzewam, że mało materiału, ale dzisiaj jest moja wieczorna rutyna i się zastanawiałam, jak ją nagrać i uznałam, żeby tutaj mówić i się pojawią jakieś też kawałki, gdzie robię te rzeczy, ale ogólnie będę opowiadać, bo moja rutyna też się tak dosyć zmienia, zależy od dnia. Inaczej to wygląda w tygodniu, kiedy idę do szkoły, inaczej w weekend, zależy co mam robić i tak dalej, ale ogólnie mniej więcej właśnie nagrywałam taką połowę weekendową, więc tak, zacznijmy, bo ogólnie to ja w tygodniu mam zajęcia dodatkowe i zwykle już się czasem przygotowuję nawet przed zajęciami, ponieważ kończę je każde po dwudziestej co najmniej, a ja o dwudziestej drugiej właśnie to jest takie stałe. Jeśli jestem w domu i nie wiem, nie mam, że tak powiem, gości, to chodzę spać o dwudziestej drugiej. Staram się tego nie zmieniać. Akurat to, jak nagrywałam, była sobota i miałam ochotę zobaczyć film, ale też go skończyłam oglądać jakoś dziesięć po dwudziestej drugiej, coś takiego. I to jeszcze jest takie do zaakceptowania dla mnie. Ale ogólnie staram się trzymać równo tej dwudziestej drugiej, żeby iść spać, bo, bo ja po prostu później i tak długo nie umiem zasnąć, mam problemy z zasypianiem, więc chociaż, że już leżę, to jest takie dla mnie dobre. <laughs> Ale właśnie przygotowuję się czasem już wcześniej, bo ja do szkoły zawsze tak naprawdę robię śniadanie i zwykle je robiłam po zajęciach, ale ostatnimi czasy robiłam je czasem przed zajęciami jeszcze. Jak ja jakiś pudding czy ja na przykład robiłam, czy coś takiego, to robiłam przed zajęciami. Przed zajęciami też ogarniam ubrania. Zawsze rano mam przygotowane już ubrania, co zakładam na kolejny dzień. W weekend tego nie robię, chociaż to też zależy. I po prostu leżą one w łazience, są gotowe. Właśnie przed zajęciami zwykle to ogarniam, wybieram, co chcę założyć, odkładam, co jest gotowe, żeby później rano jak idę się ogarnąć, do łazienki już mieć wszystko ułożone, żeby było szybciej, bo ja nie lubię wstawać za wcześnie, na tej zasadzie, że ja lubię tak w miarę na styk, niby coś pięć minut zapasu, ale tak, żeby sobie pospać dłużej. I też wieczorem przed zajęciami zwykle jak zdążę się pakuję do szkoły, nie wyobrażam sobie nie mieć spakowanego plecaka rano, to po prostu by było takie marnowanie <laughs> dla mnie czasu, że nie, bez sensu. <laughs> Więc wieczorem również jest plecak spakowany, leży, tylko żebym też go mogła szybko wziąć i później rano tylko dopakowuję do niego śniadanie i wodę. Jestem gotowa, ale wieczorna rutyna. Ogólnie mniej więcej jak przychodzę z zajęć, mamy po dwudziestej, już wtedy sobie robię zieloną herbatę. Prawie codziennie piję na wieczór i właśnie tutaj zawsze później sobie leżę, już wykąpana, to ją sobie piję Tak powoli, taki mały zwyczaj, rytuał, ale wykąpana w łazience. Ja nie, nie robię jakichś tutaj super, nie mam żadnych takich bardzo skincare rzeczy, ani nic takiego. Ja po prostu myję zęby, czeszę włosy. Pod prysznicem ostatnio zaczęłam używać szamponu tego takiego tęczowego z szampon do przetłuszczających się włosów i na razie nie jestem do końca z niego zadowolona, a tak to ja już bardzo długo używam różnych z Garniera, z Fructis serii. Już bardzo dużo różnych zużyłam i ja, ja nie wiem, jakie ja mam włosy do tej pory, bo to, to się bardzo zmienia, z dnia na dzień jest inaczej, a do ciała tam po prostu mam teraz jeszcze chyba jakiś tam zimowy, niezużyty do końca jeszcze i sobie twarz myję CeraVe nawilżającym, a po wyjściu używam toniku z The Ordinary z zinkiem i kremu z CeraVe ogólnie na ciało, ale też na twarz i to jest cała filozofia. Kiedy wychodzę, staram się ogarnąć mniej więcej. Teraz tutaj nie jest ogarnięte, bo się uczyłam i będę się dalej uczyć, ale ja na kanapie zwykle jak przychodzę ze szkoły czy skądkolwiek, po prostu przebieram się i rzeczy kładę na kanapę. I na koniec dnia ona ma dużo rzeczy na sobie, więc to wszystko ogarniam, wtedy chowam, układam, żeby po prostu jak się obudzę, nie mieć od razu tylu rzeczy i mnie to też przytłacza. Jak się budzę, a patrzę, tu jest taki bałagan, to nie jest taki dobry początek, jaki bym chciała mieć. Więc to ogarniam, przychodzę tutaj, dosłownie na ścianie, bo kiedyś tutaj siedziałam, ale później to się zmieniło i tam sobie poduszki układam, siadam. Kiedy mam jeszcze więcej czasu, to oglądam sobie coś na YouTubie na przykład, jakieś filmy, coś, po prostu coś oglądam i później czytam. Czytam około godziny, trochę więcej, zależy jak mam czas. I teraz ogólnie, bo ostatnio chyba jak tu mówiłam o książkach, się zatrzymałam na pracy głębokiej, jak czytałam. Ją już w sumie dosyć dawno skończyłam, szybko mi poszło i mi się bardzo podobała, więc jak ktoś chce pracę głęboką o koncentracji, tak takim skupieniu, to polecam. I ja czytam teraz Kąpielisko i już tyle przeczytałam. Tutaj mam zaznaczone, gdzie jestem, a tu ile chcę przeczytać, jakby czytać, tylko że weszła mi Zbrodnia i Kara i ja ją kiedyś zaczynałam na zimę czytać, więc mam zaznaczone po prostu ile przeczytałam, ale no to jest kropla w morzu w porównaniu z całą lekturą. Ale właśnie chyba już dzisiaj też tą będę musiała czytać, bo jednak się zbliża sprawdzian. Także z tą chyba muszę przystopować, ale ją się bardzo mi szybko czyta i przejść tutaj. Chociaż to też nie było złe, jak zaczynam, także Nie ma źle, nie ma źle. Po prostu wierzę w siebie po przeczytaniu Lalki, która była w porządku, ale jednak długa lektura i wierzę w siebie, że to mi szybko pójdzie. Także czytam i później tak około tej właśnie dwudziestej drugiej, a właśnie jak właśnie czytam i oglądam, to piję tą zieloną herbatę i później ostatnio właśnie na wieczór otwieram okno, tamto na uchylne i po przeczytaniu idę je zamknąć, nalewam sobie wody, mam dzbanek w pokoju. Tutaj zawsze mam wodę, daję, mam wodę, żeby się napić. Daję wodę, idę się tak do końca ogarnąć jeszcze i przychodzę i idę spać. Później jak już leżę, gaszę światło i tak dalej, to mówię sobie, za co jestem wdzięczna danego dnia i tak, i idę spać. Czasem to trwa krócej, czasem dłużej. Zwykle dłużej proces zasypiania trwa. Niezależnie od tego, czy jestem <laughs> zmęczona, czy nie. Potrafię leżeć parę godzin, ale uznajmy, że zasypiam po prostu i koniec. To jest moja wieczorna rutyna. A nie, jeszcze w sumie, jeszcze w sumie pominęłam aspekt taki, bo czasem to robię w ciągu dnia i myślę, że dlatego jak popatrzyłam na biurko, zapisuję sobie mniej więcej na momencie przed czytaniem, a jeśli wiem, że nie mam czasu, to właśnie w dzień zapisuję taką listę rzeczy, które mam zrobić na przyszły dzień lub nawet czasem dopisuję na kolejne jeszcze dni coś, co jestem pewna, że będę musiała zrobić, to tak e, dołożyć jeszcze do tamtego. Też jak mam na przykład sprawdzian, to przed samym położeniem sobie przeczytam też coś. Tak jak mówię, to się trochę zmienia, ale to jest takie główne. Więc teraz na pewno skończona. I dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie i za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!